Firma Konrad, pierwszy taki pedyt na, słuchajcie, duży biust. Klaudyna wychodzi w, osiem, w rozmiarze osiemdziesiąt pięć H. Słuchajcie, to jest szalenie stabilny biustonosz, usztywniany na duży biust. Jak Państwo poobserwujecie zachowanie biustu, zachowanie się mostka, e, zachowanie e, całej sylwetki w tym biustonoszu, to Państwo zobaczycie, że, że Clarissa, która będzie miała też w kwietniu, e, jeśli dobrze pamiętam, w kwietniu swoją odsłonę taką jasną, łososiowo-różową, e, jest bardzo stabilnym biustonoszem. Warto też, jak Klaudyna tutaj będzie Państwa, Państwu prezentować produkt, zobaczyć, jak ten biustonosz kształtuje sylwetkę Klaudyny z boku, jak się układa, jak się domyka krawędź. Klaudyna jest modelką dojrzałą. To nie jest modelka, nie wiem, bardzo, bardzo, Boże, się zakapućkałam, młoda, dojrzała. Chciałam, dobrze wyszło, ale chcę wam powiedzieć, słuchajcie, że z Klaudyną jesteśmy chyba już siedem lat razem w takim teamie, jak nie więcej, nie? Także już trochę przeszłyśmy i to jest modelka, która nosi biustonosze w dobrym rozmiarze, co się rzadko zdarza w tej branży, żeby modelki nosiły. Noszą na pokazach, ale zdarza się, że prywatnie później przeróżnie to bywa. Chcę, chcę pochwalić Klaudynę, że ona jest tutaj wierna, <laughs> wierna swojemu rozmiarowi, także e, mamy biustonosz Pedyt, Clarisę, która jest z kolekcji, która jest z kolekcji jesiennej, e, ale jest dostępna w sprzedaży, jak rozumiem. Ma Pani już tutaj, tak? Hmm? E, model Kla...
Słychać? Słychać.
Tak? Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Cześć Kasiu, bo żeśmy się jeszcze dzisiaj nie widziały.
Dzień dobry.
Ten biustonosz jest już dostępny. Jest on w modelu, tak jak tutaj Państwo widzicie, jako padet. Jest także w wersji soft. Push-up i pop-up. Coś przerywa ten mikrofon.
Troszeczkę bliżej buzi.
Staram się. <laughs> Teraz wiosną, tak jak powiedziałaś, biustonosz będzie dostępny też w kolorze jasno-łososiowym. Polecam, bo ślicznie wygląda, szczególnie ta połyskująca nitka. Przepięknie to widać w świetle.
Mhm. Ja dodam, że ta konstrukcja jest na bazie biustonosza Estes, Estes, który ma już dobrych parę, parę lat, prawda?
Tak, dokładnie tak. Tak, to taki nasz hit sprzedażowy, dlatego wykorzystano tę samą konstrukcję.
Biustonoszy Pedyt w zakresie dużych biustów jest mało. Zgadzamy się, nie mamy dużego wyboru. Mnie tutaj bardzo spodobała się stabilność tej części mostka. Czasami pojawiają się, dziękuję bardzo, takie pytania, a czy ten biustonosz E, czy mostek ma być stabilny, czy on może trochę się odchylać. Są sytuacje, w których on się odchyla w wyniku budowy anatomicznej naszych klientek i bywa, że nie znajdujemy takiego optymalnego, idealnego, znaczy może idealnego rozwiązania, tylko bardziej optymalne, ale rzeczywiście to przyleganie mostka jednak stabilizuje biust. Ja sama to widzę, co się dzieje, kiedy mostek ma tendencję, a ja kupuję biustonosze, ma tendencję do lekkiego odchylania się, co się dzieje szczególnie u mnie z tą górną częścią biustu, a co się dzieje wtedy, kiedy on jest mocniej ustabilizowany, jak on się wtedy zachowuje na ciele.